Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku sobie nagramy unboxing tego nożyka. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego jestem w tej maseczce, okularach, słuchawkach, rękawiczkach, nawet na obrękach. Ale to jest wina tego, że na instrukcji tego nożyka jest napisane, że mam używać słuchawki, maseczkę, rękawiczki i okulary w czasie użytkowania tego. A że podczas unboxingu będziemy mieli styczność z tym, to ja już się wcześniej zaopatrzyłem w to dziadostwo. Ja razu chciałem powiedzieć, że sorki, że nie było tak długo odcinka, było to spowodowane końcem roku szkolnego oraz wieloma zmianami wokół mnie, czyli w tym pokoju, które będziecie widzieli już na dniach. No ale dobra, nie przedłużając, pamiętajcie, aby zostawić suba, lajka, no i zapraszam do odcinka. No więc dobra, przechodzimy do unboxingu. Sobie spróbujemy to otworzyć w starym, dobrym stylu. Jak widać, wszystko idzie, jakby gitara brzmiała. No więc dobra, my sobie przechodzimy do dalszej części. Dobra, już tutaj widać, że dostajemy małego nożyka. To więc my sobie jeszcze mu pomożemy trochę starym nożykiem. Jak widać, znaleźliśmy tutaj taką zajebistą yy, przechowalnię na iPhone'a. Sekunda. Na iPhone'a pięć S. A jednak nie. No więc dobra, sobie przechodzimy dalej. Tutaj mamy zapasowe nożyki. Wyjmować tego nie będę zbytnio, bo nie chcę się pociąć. No ale jak widzicie, tutaj jest pięć nożyków. Ręka mi się trzęsie, jakbym miał jakiegoś Parkinsona, jakieś niedorąbanie, niedoruchanie mózgu. No ale dobra, to już wina yy, mutacji genetycznej, przynajmniej tak mi coś mówili na biologii i nie wiem ile w tym prawdy. No i dobra, tutaj mamy sam nożyk. Czysto na biureczku jak zwykle. No i tutaj jest nożyk, sobie możemy go przetestować na tym czymś. Jak widać, rysuje bardzo dobrze, nie będę zbyt mocno, bo nie chcę sobie podkładki podciąć, ale jak widać nawet takie delikatne ruszenie widać, że jest ślad, więc twierdzę, że jest ostry. Ja sobie go wezmę i schowam. Nie, na odwrót. I sobie możemy go wziąć i ściąć. Tutaj jest jakieś coś do wyciągania nożycz-, do nożyka. Za pomocą tego czegoś ja sobie oczywiście, że jak skończę tą stronę, to sobie przewrócę na drugą stronę po januszowsku, przez co zamiast pięciu nożyków deklarowanych na opakowaniu mam dziesięć.
Teraz się nie chcę założyć, ale nie chcę. I teraz sobie to możemy schować. Ale jak widzę, to też jest uparte jak koń, który idzie pod górę. Dobra, nieważne. No to sobie to potem już ogarnę. Pamiętajcie, by zostawić w sumie już suba. Obróć kamerę w stronę tutaj. Pamiętajcie, by zostawić suba, zajrzeć na mojego Instagrama, no i zobaczyć poprzedni odcinek, który był aż miesiąc temu. Nie zapomnijcie, nie zapomnijcie zostawić lajka. No i to był unboxing tych świeczek. No ale oczywiście ten odcinek będzie pierwszy. No a więc piona.